Wzmocnione siły policyjne na stadionie przy ulicy Łazienkowskiej i w jego okolicy były zbyteczne. Na szczęście buńczuczne zapowiedzi kibiców zarówno Legii, jak i Polonii okazały się tylko wojną na słowa. Na stadion Legii przybyło tylko około 100 sympatyków Polonii. Gospodarzy dopingowało ponad 13 tysięcy kibiców, co na tę porę roku i zimną, deszczową pogodę uznać należy za swoisty rekord. Stadionowego spikera wspomagał Władysław Komar, a przeplatane ustawienie drużyn przed meczem było identyczne jak to przed 42 laty, gdy drużyny te spotkały się ostatni raz w pierwszej lidze. Jeszcze tylko zupełnie niepotrzebne spalenie flagi gości przez pseudokibiców Legii i rozpoczęły się wielkie derby. Pierwszej dogodnej sytuacji nie wykorzystał w 10. minucie Kowalczyk po podaniu Dziekanowskiego. W 14. minucie faulowany był Fedoruk, jak widać na stopklatce przed polem karnym, więc protesty legionistów domagających się rzutu karnego były bezpodstawne. Leszek Pisz wykonywał rzut wolny, a formalności nie dopełnił Dziekanowski. Jeszcze raz w 23. minucie bramkarz Polonii Rutkowski wspaniale obronił strzał Leszka Pisza z rzutu wolnego. Goście w pierwszej połowie tylko raz w 30. minucie zagrozili bramce Szczęsnego, który pewnie obronił strzał Rowickiego. W środku pola tradycyjnie już szalał organizator gry w drużynie Legii Leszek Pisz. Tym razem jego dokładnego podania nie wykorzystał Kowalczyk. A 10 minut później podobnie zakończyła się akcja Dziekanowskiego i Fedoruka. Mimo olbrzymiej przewagi gospodarzy pierwsza połowa zakończyła się bezbramkowo, a Rutkowski udowodnił, że dobry bramkarz jest jak wino, im starszy, tym lepszy. Do przerwy bez bramek. W 38 sekundzie po wznowieniu gry, niczym nie wyróżniający się dotychczas Zbigniew Grzesiak przedryblował obronę Polonii i zdobył prowadzenie dla wojskowych. W tym momencie na trybunach rozpoczęły się spekulacje co do wysokości zwycięstwa Legii. Tym bardziej, że chwilę później Leszek Pisz nie wykorzystał kolejnej znakomitej sytuacji podbramkowej. Zemściło się to już po minucie. Po faulu na Dankowskim ekslegionista Janusz Kopeć wspaniałym strzałem z rzutu wolnego doprowadził do wyrównania. Ten sam zawodnik 8 minut później świetnie uderzył z woleja, lecz tym razem Szczęsny obronił z dużym wyczuciem. Od tego momentu mecz wyrównał się. Najpierw spudłował Zbigniew Grzesiak, a chwilę później kardynalnego błędu Michalskiego nie wykorzystali goście. Były również na Łazienkowskiej akcenty kabaretowe.
10 minut przed końcem meczu rzut wolny wykonywał Leszek Pisz. Po jego strzale kapitan Polonii Dariusz Dźwigała interweniował tak niefortunnie głową, że Wiesławowi Rutkowskiemu pozostało tylko wyjąć piłkę z siatki. W przekroju całego spotkania Legia była zespołem zdecydowanie lepszym, choć Polonii nie można odmówić ambicji. Dzisiejszym zwycięstwem 2-1 Legia po 42 latach wyrównała ujemny bilans pierwszoligowych spotkań z Polonią. Najlepszymi zawodnikami dzisiejszego meczu byli w Legii Leszek Pisz i Adam Fedoruk, zaś w Polonii Wiesław Rutkowski i Janusz Kopeć.
W tym pojedynku nie wiadomo, kto był liderem, a kto outsiderem. Dwudziestu kilku zawodników Stali Mielec, Białe Stroje i Górnika Zabrze stworzyło cztery tak zwane sytuacje bramkowe. To już nie kopanina, ale kpina. Po przerwie, bo w pierwszej połowie nic się nie wydarzyło, najlepszą okazję dla Stali zmarnował Bociek, przegrywając z Kłakiem, a chwilę później w 70. minucie Henryk Bałuszyński przeprowadził solowy rajd, dokładnie dośrodkował i Grzegorz Mielcarski zdobył jedynego, jak się później okazało, zwycięskiego gola. Widzimy, że kilku obrońcom Stali dosłownie zabrakło centymetrów, aby wybić tę piłkę na aut. Niedługo przed końcem meczu zauważyliśmy reprezentanta Brzęczka, który dobrze podał, ale Kraus spudłował. Tuż przed ostatnim gwizdkiem jeszcze główkował Bartkowski, ale najwięcej główkować będzie musiał nowy trener Stali Franciszek Smuda.
Nie wiem, jaki powód jest w ogóle, że drużyna niby dobra, w tej chwili nie gra dobrze. Wiem po 2 tygodniach, że zespół w tej chwili się bardzo skonsolidował i widzieliśmy dzisiaj na spotkaniu już wielką walkę przez 90 minut. Może zespół musi swój system czy koncepcję sobie wyrobić, a wtedy na pewno będzie lepiej.
W Szczecinie Pogoń podejmowała ostatni zespół w lidze Siarkę Tarnobrzeg, żółto-zielone stroje. Po raz kolejny przekonaliśmy się, że skazany na pożarcie outsider nie pozwolił niestety na rozwinięcie skrzydeł teoretycznie silniejszemu rywalowi, grającemu do tego na własnym boisku. Goście osiągnęli zamierzony cel i jeden punkt wywieziony ze Szczecina to sukces, chociaż grający w totalizatora piłkarskiego, znając poziom i sytuację w tej dyscyplinie polskiego sportu, i tak wytypowali po swojemu. Gratulując wygranych w imieniu piłkarzy obu zespołów, przepraszamy tych z Państwa, którzy liczyli na zupełnie inne rozstrzygnięcie. W Szczecinie Pogoń Siarka 0-0.
Niemal przy pustych trybunach odbył się mecz Lecha z Hutnikiem Kraków. Po serii ataków goście w 26 minucie zdobywają bramkę ze strzału Krzysztofa Bukalskiego, który zdecydował się na uderzenie zza linii pola karnego. 4 minuty później kolejną szansę na podwyższenie wyniku mają goście, ale Andrzej Zięba po ograniu bramkarza Lecha Jacka Przybylskiego strzelił za słabo i piłkę wyłapał obrońca Lecha Marek Rzepka. Hutnik nadal grał szybko i mądrze rozgrywał piłkę. Często strzelał z daleka. Natomiast słabo grający w tym spotkaniu obrońcy Lecha pozostawiali często bez opieki napastników Krakowa. Efekt: w 70. minucie zdobyli oni drugą bramkę ze strzału Mirosława Walidury. Tak więc w Poznaniu Lech zasłużenie uległ lepiej grającemu Hutnikowi Kraków 0-2. Czy jest jakiś konflikt między zarządem a piłkarzami?
Na ten temat się wolę nie wypowiadać.
Co odpowiedziałby pan kibicowi, który krzyknął z trybuny, dajcie im 100 milionów więcej?
To na pewno nie chodzi o pieniądze. Bo nie gramy tylko dla pieniędzy. I to na pewno nie pomoże.
Ja myślę, że wy wiecie, dlaczego tak słabo gracie. Powiedzcie kibicom.
Ja osobiście nie wiem dlaczego.
Aż 16 kolejek ligowych musieli czekać piłkarze Stali Stalowa Wola na pierwszoligowe zwycięstwo przed własną publicznością. Stalówka podejmująca dziś bydgoskiego Zawisza rozegrała kolejne dobre spotkanie pod wodzą Adama Musiała. Już w pierwszym kwadransie narzucili gościom swój styl gry, przeprowadzając groźne akcje, po których bliscy uzyskania prowadzenia byli Zgódczyński i Szafran. Animusz gospodarzy wkrótce opadł i przez następne pół godziny przeważała ligowa przeciętność. O losach spotkania zadecydowała akcja z 56 minuty. Po rzucie wolnym w okolicy linii środkowej piłkę otrzymał Ożóg. Niezbyt mocny strzał z 25 metrów, chyba ku zaskoczeniu samego strzelającego, znalazł drogę do bramki. Wynik do końca nie uległ już zmianie. Kibice pierwsze zwycięstwo swych piłkarzy przyjęli z entuzjazmem, w przeciwieństwie do trenera, który miał sporo pretensji za tak nikłe rozmiary zwycięstwa.
To miało być spotkanie kolejki. Kibice GKS-u liczyli po cichu, że ich drużyna pokona ŁKS, Czerwone Stroje, i w razie potknięcia Górnika w Mielcu obejmie fotel lidera. Tymczasem już w szóstej minucie Jacek Płóciennik, napastnik ŁKS-u, wykorzystał niezdecydowanie obrońców GKS-u i strzałem w długi róg pokonał Jojkę. Ten gol zupełnie wybił gospodarzy z uderzenia. Ich gra się nie kleiła, a goście starali się wykorzystać każdą nadarzającą się sytuację. W 20. minucie Tomasz Cebula podwyższył na 2-0 i trybuny ucichły. W 53. minucie Dariusz Wolny otrzymał prostopadłe podanie i został sfaulowany w obrębie pola karnego. Jedenastkę wykonywał Marek Świerczewski. Piłka po jego strzale poszybowała jednak wysoko nad poprzeczką. Na 10 minut przed zakończeniem spotkania po składnej akcji GKS-u, których w tym meczu było niezbyt wiele, jeszcze raz Adam Kucz znalazł się sam na sam z bramkarzem ŁKS-u Woźniakiem. Tym razem katowicki piłkarz nie zmarnował tej sytuacji i zdobył kontaktową bramkę. GKS Katowice przegrał z ŁKS-em Łódź 1-2.
Wisła Kraków, Warta Poznań po latach znów w ligowej rywalizacji. Rzut rożny dla Warty i kiedy bramkarz Wisły Szymaszek efektownie obronił strzał Pawelca, nikt nie przypuszczał, że właśnie błędy bramkarzy zadecydują w tym meczu o przebiegu wydarzeń. W 20 minucie na 17 metrze przed bramką Warty Pawlak sfaulował Szeligę. Rzut wolny dla Wisły. Pleśnierowicz w bramce poznańskiej tak źle ustawił mur i siebie samego, że zaskoczył go lekkim strzałem przy słupku Grzegorz Szeliga. 38 minuta, atak krakowian. Szeliga rzuca piłkę na przedpole Pleśnierowicza. Znów niezbyt fortunna interwencja i bramkarza, i obrońcy Gajewskiego. Najszybszy jest Bartłomiej Jamróz i 2-0 dla Wisły do przerwy. Tomasz Iwan otrzymuje w 53 minucie idealne podanie od Niewiadomskiego i goście mieli kontaktową bramkę. Wkrótce, grając mądrze i konsekwentnie, strzelą i wyrównującą. Dla odmiany błąd popełni tym razem bramkarz Wisły Arkadiusz Szymaszek, który w tym momencie daje się ubiec Piotrowi Prabuckiemu.
Po fatalnym występie w Łodzi piłkarze chorzowskiego Ruchu w ciemniejszych strojach po dobrym meczu pokonali miliardera Pniewy. Widać, rozmowy klubowe poskutkowały. Fatalne warunki nie stanowiły przeszkody. Roman Dąbrowski strzelił bramkę na początku spotkania, a także na początku drugiej połowy. Ruch, prowadząc 2-0, był pewien wysokiego zwycięstwa, co zresztą wynikało z przebiegu spotkania. Jednak w 57 minucie przypomniał sobie Zenon Burzawa, zdobywając bramkę dla gości. Dla gospodarzy pierwszego swego gola w barwach Ruchu strzelił Rafał Bałcz, dobijając piłkę po akcji Dąbrowskiego. To właśnie ta sytuacja. W 70. minucie po akcji Przerady strzelał najpierw Zenon Burzawa, a dobijał skutecznie Tomasz Rząsa. Ruch wygrał z miliarderem 3-2, a niewiele brakowało, by mecz zakończył się remisem.
Już w 8. minucie meczu Widzewa, jednolite czerwone stroje z Zagłębiem Lubin, gospodarze stracili bramkę. Stało się to po strzale Eugeniusza Ptaka i fatalnym błędzie łódzkiego bramkarza Tomasza Muchińskiego, który niepewny, czy ma tę piłkę łapać, czy odbijać, pozwolił jej wpaść do siatki. 5 minut później łodzianie wyrównali. Najlepszy w tym meczu zawodnik Widzewa Ryszard Czerwiec pokonał Jędrzeja Kędziorę strzałem z 17 metrów. Pozostałe 75 minut to bardzo słaba gra obu drużyn. Szans na zdobycie bramki nie wykorzystali jeszcze tak w 40. minucie oraz 10 minut po przerwie widzewiak Sławomir Gula. Po kiepskim meczu Widzew zremisował z Zagłębiem Lubin 1-1.
W 16. kolejce padło 21 bramek, 32 piłkarzy zostało ukaranych żółtą kartką. Łącznie 9 spotkań obejrzało 35 tysięcy widzów, z czego jednak aż 16 tysięcy przyszło na derby Warszawy. Poziom gry bardzo zróżnicowany, najlepiej grano w stolicy i w Chorzowie, najgorzej w Łodzi i Szczecinie. Największą niespodziankę sprawił Hutnik Kraków. Górnik Zabrze na kolejkę przed zakończeniem rundy zapewnił sobie tytuł mistrza jesieni. ŁKS i Legia mają już tylko punkt straty do wicelidera GKS-u Katowice. Lech spadł na 8. miejsce. W dolnej części